O, Hindus. Hindus będzie ciężki, ale pewnie będzie szybko grał. Ta, słuchajcie, jest ostatnia. Liczę na Sycyla, zamykamy Sycyla i lokujemy produkt. Dobra, partia hiszpańska. Spróbujmy partię hiszpańską. Klasyczne debiuty. Na razie lecimy z teorią. Myślę, że to jest jakiś czteroletni chłopczyk, który za chwilę zostanie arcymistrzem. B pięć już widzieliśmy, goniec B trzy. Nie no, nie będę grał gambitu belgradzkiego, dopóki nie wypuszczę kursu, ale tu do, też dobre wiadomości, Chessable wreszcie mi chyba zaakceptował y, moje pliki, więc jesteśmy do przodu już tutaj w, w dobrym kierunku idziemy. A niezależnie od tego, jak dopiero Belgrad będziemy lokować, jak będzie gotowy. H sześć, H sześć, A sześć. W debiucie, no to jest grzech, niezależnie od religii. E, Jak widzę taki ruch, to tylko jest jeden dylemat. Czy najpierw roszada i potem otwierańsko, czy od razu otwieramy? Kto odpowie? Chyba sam sobie muszę odpowiedzieć, bo drodzy widzowie nie podpowiadają i słusznie. Ale nie, myślę, że E D, skoczek D cztery to jest jedyny wariant do policzenia. Skoczek D cztery, hetman D cztery, forsowane ruchy C pięć. Ale hetman D pięć z atakiem na punkt F siedem, najbardziej wrażliwy punkt w szachach i wieżę na A osiem. Niebroniona wieża też bywa e, wrażliwa. No to bijemy. C pięć, jest szansa na C pięć. Jest szan-, duża szansa na C pięć. Tu tylko dylemat, czy hetman D pięć, czy goniec F siedem, król F siedem, hetman D pięć. No mam na razie dwie figury wyprowadzone, on okrągłe zero. No i tutaj tak, hetman D pięć, goniec E sześć, hetman C sześć szach, goniec D siedem wraca, nic tu nie ma. Natomiast problemem jest to, że on grozi ruchem C pięć i to jest z jego strony bardzo nieuprzejme. Hmm. I trzeba to antycypować. Ale myślę, że ruch goniec D pięć z atakiem na wieżę i ewentualnie tutaj, żeby się skusić na, na, na ładne, fajne pole C sześć może być jakąś tam ideą. Goniec D pięć, wieża B osiem, hetman A siedem, ewentualnie z atakiem na wieżę. Hard to say. Myślę, że on przygotowuje ruch, ruch C pięć. Że to widział gdzieś tam w jakiejś hinduskiej książce szachowej. O, chociaż oni po angielsku dużo czytają. O, coś tu knuje.
A cztery można zagrać. C cztery można zagrać. Myślę, że goniec D pięć. Fajny nick. Ady, adenozynotrifosforan, tak? <clears throat> Przepraszam, goniec F siedem nie działało, nie. C pięć poszło. Ojej, nie ta dziurka. Czy yerba szkodzi? No, potrafi zaszkodzić. Jak się nie umie pić, to potrafi zaszkodzić. <clears throat> Dobra, schodzimy na białe pole. E, tam hetmana mi zaatakował. Nieprzyjemnie. No ale uciekamy z tego wszystkiego. Wieża B osiem. No tak, tak zaszkodzić, że się prawie udławiłem, no to nie. No umarł, ale ogólnie to nie. To wszystko spoko. Się prawie udusiłem. <clears throat> Goniec F cztery, no to tak jak wodą, ale... Tak, tak jak wodą. Roszadka chyba po prostu. Goniec F cztery zdążymy. Bombija jest spoko, nic tu się nie wydarzyło. Po prostu jak się liczy warianty i pije R B jednocześnie i streamuje, to czasami jest tak, jak nastąpiło. Dobra, myślę, że szkoda mi tego gońca. Yy... No, pewne jakieś tam swoje funkcje zrealizował. Teraz po prostu damy sobie szacha. Wymuszam goniec D siedem, wymienię te gońce, no trudno, ale będę grał przeciwko yy, odstałemu pionkowi na D sześć. To jest plan. Zrobiłem kilka ruchów tą samą figurą. Tak, złamałem przepisy. Mo- czy mogę dostać bana na Chess kropka comie? Jest takie ryzyko. Yy, no ale jakiś plan strategiczny trzeba mieć.
Ten plan to będzie po prostu chyba skoczek C trzy, wieża D jeden. No zagrać B cztery oczywiście może, no ale to ryzyko zawodowe. Ryzyko zawodowe szachistów. Czy pionek na D sześć jest sam w sobie tak słaby, że, że on mi dostarczy dużo gry. Musi tak być. Jak nie, to rzucam szach. To będzie specjalnie tak mówisz, żeby nie musieć grać w szachy i streamować. No. Tak też bywa. Jakieś pierwsze motywy taktyczne też spostrzegam w stylu zagrać wieża D jeden, on tam roszada, roszada wieża D jeden i potem E pięć, przełom. Jak D bije E pięć, to hetman D siedem, skoczek D siedem, wieża D siedem. Co prawda bije gońca na F cztery, ale ja biję gońca na E siedem. Więc teraz grożę E pięć. No, co prawda pewnie postawi wieżę D osiem, obroni wszystkim co ma. No i tak sobie będziemy grać. Idealnie byłoby się pozbyć tego skoczka z F sześć, żeby móc postawić swojego skoczka na D pięć. To może takie oczywiste jest, ale powiem to. Powiem to wprost. Tak chcę zagrać. Um, trzeba jakoś szczęściu pomóc. I na to to już nie mam pomysłu. Goniec G trzy, goniec H cztery mogły być jakimś tam pomysłem, żeby po prostu zbić, ale troszeczkę to jest czasochłonne. A trzy też wygląda jak fajna taka profilaktyka i zwiększenie kontroli nad wszystkim, co istnieje. No, mało konkretne to jest niestety. Wieża E jeden, można pionka obronić, też taki ruch istnieje gdzieś tam. Idealnie byłoby mieć dwie wieże na linii D, hetmana na F trzy, pionka na H trzy chyba, tak mi się wydaje. Chociaż też tu trochę mały, mały ten nacisk jeszcze jest, za mały. Ale spróbujmy. Zobaczymy, czy takie proste szachy wystarczą. Sam jestem ciekaw. Oj. No to tego się nie spodziewałem. Tu był pierwszy front, a tu mi się otwiera drugi front. I teraz pytanie tylko, którędy, czy atakować bardziej te pionki, czy tego pionka? I tu, i tu jest dobrze. Um, hmm, hmm, hmm. No i generalnie będziemy szukać ruchu F cztery. Myślę, że goniec G trzy. Mimo wszystko goniec G trzy.
Ale nie mam pewności. Natomiast pozycja jest super niezależnie od tego, co, co dalej nastąpi. Bo ten skoczek na F sześć teraz ma podwójnie y, odpowiedzialną rolę, żeby, żeby mimo wszystko tego króla bronić, bo to jest najbardziej wiarygodny obrońca króla. Aha, czyli on po prostu chce mi gońca złapać. No okej, ale ja, ja nie muszę współpracować. To jest chyba taka pierwsza informacja dla niego, którą prawdopodobnie pominął. Jest ruch F cztery, H cztery, F G, H G, G F. Na F cztery jakiś tam skoczek G cztery, chyba H trzy wystarczy. Na... Co to jeszcze może być? F cztery tak wydaje mi się koncepcyjnie dobre. Po prostu gasimy ogień ogniem. Nie liczę nawet reszty. Ja się muszę powoli zbierać na squasha. Nie mam czasu na głupoty. Wtrącone posunięcie. H G, G F i ten goniec na E siedem też jest utopiony. Oczywiście tam też będą groziły maty po linii G, ale to już jest... No to taka, wiecie, ciekawostka przyrodnicza. Problem jego polega na tym, że ja nie wiem, czy on to policzył, czy wiem, że nie policzył, ale teraz oprócz tego, że grozi bicie na F sześć, grozi bicie na H cztery i ten jego yy, i ten jego łańcuch pionkowy się przerwał. Ile liczę max do przodu, zależy od rodzaju pozycji, bo to nie, sztuką nie jest liczenie daleko, jak, tak daleko jak się da, tylko tak daleko jak potrzeba. Yy, jak jest pozycja strategiczna, to ona zupełnie nie wymaga liczenia wariantów, prawdopodobnie, tylko dobrego znalezienia dobrego planu, dobrej idei i zadania sobie kilku dobrze trafnych pytań. Ale gdybym już musiał policzyć maksymalnie daleko, to nie wiem, no, no powyżej dziesięciu spokojnie w takiej pozycji skomplikowanej. W końcówce no to już to w ogóle, nie? Zależy wszystko od stopnia skomplikowania pozycji. To są, to, wie, to wiecie, to taka licytacja w pewnym momencie y, nie ma sensu, bo jak się zna pewne, jak się zna pewne techniki, to, to czy to jest sześć ruchów, czy osiem, czy dziesięć, to już to nie jest kwestia czy, tylko to jest kwestia czasu, nie? Że tu policzę, tylko zajmie mi to więcej czasu, bo będę się musiał upewnić, tam dobrze to policzyć. Chociażby technika e, tych takich kamieni milowych, którą, e, o której opowiadałem na... Jak to się nazywało? Czy z Dojo co było?
Już nie pamiętam, co robiłem. Ten taki evencik fajny. Dziura w mózgu. Król H jeden zagrałem tak swoją drogą, żeby mieć tarczę w postaci pionka na H dwa. Bo tutaj dygresyjka. I myślę, że wieża F trzy, wieża G trzy kończy temat. Nie, bo na banku. Nie, nie, nie. To, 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 to był stream z Kacprem, ale yy, jejku, na YouTubie jest nawet playlista o tym. Ultimate Sensei. Ultimate Sensei, tam miałem swoich dwóch uczniów, z którymi robiliśmy różne tematy, dwóch ze Stanów. Robiliśmy różne tematy, w tym taktyczne i w jednym z filmików, który gdzieś tam nawet chyba w całości jest, on jest, on nie, nie jest oglądalny tak bardzo mocno. Po pierwsze, bo jest po angielsku na moim kanale, co jest wyjątkiem. Po drugie, jest bardzo długi, a no to generalnie odrzuca, ale tam merytorycznie jest, jest to dobry film, moim zdaniem. I tam uczę między innymi o metodzie tych kamieni milowych, yy, ale jest też dużo trudnego treningu, bo tam chłopaków orałem po prostu, możesz, możecie spytać. Tutaj częściej, częstszych bywalców, jakich przeorałem po prostu yy, taktycznie, chociażby z wizualizacji, nie? Liczenie na ślepo wariantów. Pusta szachownica. I liczymy na ślepo warianty. No ale potem jeden doszedł do finału, a drugi tam w tym finale całkiem nieźle sobie poradził, no i skasowali pięknie kasę. To będzie dziwna analiza na YouTubie potem, bo będę więcej gadał o tym, co robiłem, niż o samej partii, no ale gościu sam się troszeczkę rozłożył, bo mm, no G pięć takiego wylewu dostał, że szok. No potwierdzam, ci co byli, to potwierdzą. <laughs> Dawno tak yy, miałem wrażenie, że taka pozytywna energia szła z Polski, bo, bo widzowie wie, widzieli po prostu, że, że chłopaki są torturowani wręcz naprawdę taktycznie, w takim no pozytywnym tego słowa znaczeniu. No po prostu mieli bardzo ostry trening, bardzo intensywny trening taktyczny. Wiedzieli, na co się piszą, znali swój cel, to było wszystko fair, nie? Ale, ale, ale no nie było to proste. Wyszli zmęczeni, ale zadowoleni. No dobra, trzeba kończyć tę zabawę. Panie Turek, kończ pan ten mecz.
Hetman D cztery jeszcze można było zagrać. Poddał. Dobra, słuchajcie, szybciorem, bo to naprawdę nie ma sensu. Yy, partia hiszpańska poszła i to przedwczesne B pięć, o którym mówiłem podczas poprzedniej okazji, kiedy graliśmy partię hiszpańską z innym z rywali. Goniec B trzy H sześć to jest na pewno zły ruch debiutowy, natomiast on już zobaczył, że ja strzelam moim gońcem w punkt F siedem, zobaczył, że jest widmo ruchu skoczek G pięć, no i po prostu e, bał się, tak? Ale tylko, tego typu profilaktyka jest absolutnie zbędna, jeżeli wiemy, że to nie jest realna groźba, bo jeszcze bym to skoczek G pięć musiał e, przygotować. Cześć Joel. E, I to jest strata czasu. W debiucie takie ruchy są niewybaczalne, więc D cztery otwieramy pozycję. Roszada też była w porządku. Skoczek D cztery, skoczek D cztery, hetman D cztery. No i to, co mówiłem, C pięć on by chciał na pewno, żeby zagrać potem C cztery, złapać mojego gońca, ale tutaj po hetman D pięć mamy widełki i to ja jestem pierwszy, zdobywam materiał. Więc najpierw zagrał D sześć, co było tyle sprytne, że gdybym tutaj nie zagrał dokładnie, czyli na przykład roszadę gdybym zrobił, no to po ruchu C pięć, hetman D pięć, nie gra C cztery jeszcze, bo oczywiście wisi wieża, ale najpierw gra goniec E sześć, hetman C sześć, goniec D siedem, więc hetman cały czas broni wieży. Dopiero teraz po hetman D pięć gra C cztery, więc to ten taniec gońca yy, zapewnia to, że wieża na osiem jest broniona, a zagranie C cztery zapobiega matowi, no i łapie gońca na, C, na B trzy. Więc tutaj z tego powodu no C pięć jest realną groźbą, tam goniec F siedem też nie przechodzi z tego samego względu, ktoś tam na czacie pytał. Um, więc po D sześć, goniec D pięć, no tutaj zidentyfikowałem jakieś potencjalne słabości. Troszeczkę już tam wiedziałem, że jak zagra C pięć, to pionek D sześć będzie słaby. Słaby, czyli od, znaczy będzie odstały, odstały, czyli słaby, tak? Odstały pionek, czyli ten najwolniejszy z całej paczki, najwolniejszy ze, ze wszystkich, ten co został na, na szarym końcu i nie ma go kto bronić, bo jest po prostu ostatni. E, hetman D trzy, trzymamy się białych pól, wieża B osiem, no i krótka roszada, trzeba jakoś ten rozwój kończyć. Tutaj było widmo tego, że mi zbije na D pięć i zostanie z parą gońców, no to no, zrozumiałem, jaka jest y, jego koncepcja. Wolałem wymienić gońca za gońca niż gońca za skoczka. Straciłem na tym trochę czasu, ale przynajmniej zapewniłem sobie dobrą wymianę. To też pamiętajcie, że jak jest pozycja taka bardziej strategiczna, czyli nie ma, nie ma dużo liczenia wariantów, nie ma dużo gróźb, tam mało figur się atakuje i pionków, to często ten czynnik czasu jest mniej istotny niż to, żeby dobrze, żeby upewnić się, że dobrze mamy ustawione figury, że to wszystko jest logiczne, tak? Bo gdybym, yy, mógłbym tutaj iść na jakąś tam ostrą wymianę ciosów, ale To nie ma sensu. Mógłbym zagrać y, jakoś tam bardziej dynamicznie niż goniec C sześć. Powiedzmy rozwijać figury y, i powiedzieć, że ten goniec nie ma takiego znaczenia jak mój rozwój, ale w tym wypadku to raczej nie ma zastosowania, bo ja wolę się upewnić, że zostaję z dobrymi figurami, bo koniec końców partia powinna być raczej spokojna, związana z naciskiem na tego słabego pionka D sześć, pionka odstałego. E, więc goniec F cztery, plan jest teraz jasny dla białych. Atakujemy czym się praktycznie da pionka na D sześć. E, kto, czy ktoś gra jeszcze Świecznikowa? Wielu ludzi gra Świecznikowa, ale na tym streamie, no to, to niech się czat wypowie. Ja nie gram Świecznikowa na przykład, to zawsze chciałem, ale no pff, chyba się nie nadaje na Świecznikowa. To trzeba mieć, kurczę, jednak żelazne nerwy. Krótka roszada, wieża D jeden, więc tutaj prosty atak na, na punkt D sześć, spokojne szachy. No, wieża D osiem, ja wieża D dwa, z planem po prostu strojenia się po linii D i zwiększenia nacisku na tego feralnego pionka. Rywal G pięć, więc sam się po prostu rozłożył. I czasem dobrą strategią, kiedy gramy... Ym, dzięki wielkie za suba. Yy, dobrą strategią, kiedy... A czemu się alert nie pojawił? O, teraz się pojawia. Yy, dobrą strategią, kiedy gramy przeciwko rywalowi słabszemu, jest to, żeby po prostu dać mu się samemu rozłożyć. Yy, grać, po, grać normalne, zdrowe ruchy i szansę rywalowi, żeby po prostu popełnił błąd, bo on w tym wypadku yy, nie wytrzymał psychicznie tego, że będzie się musiał bronić w pasywnej pozycji. Tak ja to czytam. Więc zagrał G pięć, żeby coś przyostrzyć, liczył na to, że złapie kontratak, ale sam się jeszcze bardziej osłabił, bo przecież ten król został koniec końców zmaltretowany. No i zagrał H pięć, no nie można tak iść pionkami od własnego króla, kiedy pozycja jest otwarta. W pozycji zamkniętej byłoby to jeszcze do strawienia, ale w tym momencie poszła szybka kontra. Eee, więc F cztery. Pierwsze dziesięć ruchów to sama teoria, no w Świecznikowie tak. W Hiszpanii niby też, ale widzisz, że rywal się pogubił bardzo szybko. F cztery, no i tutaj H cztery zagrał po prostu słabo, nie, nie policzył wariantu, zagrał za szybko, dostał wtrącony ruch F B G pięć, zakładał zapewne, że muszę uciec gońcem, na tu psikus. Bicie, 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 goniec F sześć, goniec był złapany, wieża F sześć, G bije H dwa. Oczywiście pozycja jest na tyle wygrana, że mogłem zagrać król bije H dwa, ale król H jeden jest chyba jeszcze bardziej dokładne. To jest taka typowa metoda y, grania, jeżeli rywal aż tak daleko dojedzie pionkiem. On po prostu w tym momencie często wolałby, żeby tego pionka nie było, bo w tym momencie miałby szansę atakowania poprzez użycie otwartej linii H. To może być trywialne, co ja powiem, ale jednocześnie dość ważna obserwacja. Własnego pionka nie da się nigdy zbić.
E, więc z tej perspektywy król na H jeden stoi bardzo bezpiecznie, bo pionek na H dwa stanowi swego rodzaju tarczę. Tarczę, której po prostu czarne się nie pozbędą, białe same z siebie nie muszą tego pionka bić i paradoksalnie król biały jest bardziej bezpieczny przed pionkiem H dwa niż przed białym pionkiem, gdyby on stał na H dwa. Bo białego pionka na H dwa czarne mogłyby zbić. Oczywiście nie mają do tego żadnych narzędzi, ale czysto teoretycznie, gdyby taka sytuacja wam się przydarzyła w bardziej złożonej pozycji, to to jest y, motyw obronny, który warto znać. Właśnie taka wykorzystanie cudzego, znaczy cudzego, no pionka rywala jako takiej żywej tarczy. No i tutaj rywal zagrał hetman G cztery, ale wykorzystując to, że obie linie G i H są otwarte, wracamy wieżą, przestawiamy ją na właściwe tory i tutaj zdobywamy materiał. No, zagrał C cztery i po wieży H cztery po prostu poddał. No, tak to wyglądało. Tak, takim pozytywnym akcentem udało się partię zakończyć.